Witamy serdecznie. Teraz chcielibyśmy zaprezentować nasz, powiem, że chyba najpopularniejszy produkt. Jest to Blitzform, czyli połączenie jodu z żelaza. Blitzform służy przede wszystkim do wspomożenia formy i wydolności gołębi. Żelazo spowoduje zwiększenie ilości czerwonych krwinek w krwi. Im więcej czerwonych krwinek, tym lepsze dotlenienie organizmu, a zatem lepsza wydolność. Gołębie mogą trenować dłużej, później, później się męczą. Dodatkowym plusem działania Blitzformu jest dezynfekcja wody pitnej, a zatem nie musimy w tym samym czasie, gdy podajemy Blitzform, zakwaszać wodę. No i oczywiście działanie uboczne jodu to jest działanie przeciwgrzybicze.
Tak, natomiast działanie przeciwgrzybicze nie polega na tym, drodzy hodowcy, że jak mamy grzyba stwierdzonego i podamy dwa czy trzy dni Blitzform, to tego grzyba zabijemy. Natomiast podawany regularnie hamuje rozwój grzyba, więc jak najbardziej jest to produkt pożyteczny. Drugą taką rzeczą, która zawsze jest w reklamach naszej firmy, to że jest to naturalny doping, natomiast jest to cudzysłów duży i to, że wspomaga procesy metaboliczne, podnosi troszkę wydolność i tak dalej, jak najbardziej tak, jest to super produkt. Natomiast nie działa jak hormon wzrostu czy, czy inny hormon, który podany raz daje wspaniałe efekty. Ogólnie Blitzform należy podawać przez jakiś tam ciągły czas, czy przez dłuższy czas, żeby naprawdę te czerwone krwinki się namnożyły. One się nie namnażają jednego dnia, więc tylko regularne podawanie naturalnych produktów powoduje podniesienie jakiejś tam wydolności organizmu. My przed sezonem zawsze Blitzform stosujemy przez dziesięć, siedem do dziesięciu dni z rzędu, a następnie przez okres trwania sezonu dwa razy w tygodniu. Zazwyczaj jest to środa i czwartek, jeśli koszowanie mamy w sobotę. Jeśli lot zapowiada się w dużym upale, to dodatkowo w środę do Blitzformu dodajemy jeszcze Atemfrei do wody.
Zazwyczaj podajemy go w, dwa, w dawce dwa mililitry na litr wody w sezonie lotowym, natomiast poza sezonem lotowym przez cały rok staramy się go podawać, czy to w rozpłodzie, czy, czy u gołębi, które się pierzą, zwłaszcza, bo dotlenienie, dobre dotlenienie organizmu w trakcie pierzenia jest bardzo ważne, a pamiętajcie o tym, że dużo łatwiej jest dotlenić organizm podczas ruchu, czyli podczas oblotów, a dużo ciężej, gdy są zamknięte i nie mają tej możliwości, dlatego wtedy ten Blitzform jest jeszcze ważniejszy. Wtedy jest podawany w dawce jeden mililitr na litr wody dwa trzy razy w tygodniu, aczkolwiek nie ma u nas nigdy tak, że to jest sztywny jakiś schemat, jest podawany co tydzień przez dwa dni. Nieraz jest tak, że jest podawany trzy dni, cztery dni, później mi się przypomni za dwa tygodnie znowu. Dość regularnie, ale poza sezonem nie jest to rygorystyczny jakiś tam plan. Tydzień po tygodniu też często mam wyjazdy na jakieś targi, na wystawy, aukcje na, po całym świecie, więc też często mnie nie ma. Jak mnie nie ma, to, to wtedy też nie wymagam od żony czy ojca, żeby podawali wszystko tak, jak jest tam gdzieś w rozpiskach. Także tyle ode mnie ze strony praktycznej używania Blitzformu.